Hej, hej, hej! Jesteśmy u współlokatorów i jest prawie 3:00 w nocy. Weszłam do nich i są w soku z grzechotnika.
Huh?
W sumie nie wiem czemu, ale każdy jest już po pracy. Jest poniedziałek. Wyszli sobie poimprezować. No, już trudno. Jeżeli gra mi to daje, to biorę, łapię, chwytam i nie puszczam. Okej. Dobra, tylko że wszyscy są głodni. Uuu, rachunki. Stać was, stać was. No to git. Dobra, ktoś tutaj zamawiał ściano.
Hanoi? Fime Mosh?
Ktoś tutaj zamawiał żarcie. To proszę się tam nażreć, potańczyć. No i możemy wykorzystać okazję, skoro już tu są, to poproszę drineczki dla...
Swagalinzi?
Tylko że stop. Dodajemy was wszystkich do grupy.
Flinka.
I teraz to my możemy zamawiać. Zamów... Gdzie to było? Zamów drinki dla grupy. Tylko że to będzie wszystko chyba to samo, więc może nie jakieś tam najdroższe, bo kokosów na razie nie zarabiają. Ale coś takiego... Nie wiem, tam dawajcie słodką pikanterię. Aby się nabultać, napultać. Żeby wyszły jakieś akcje.
Bartem! Hargrip save!
Co wy tam macie za nastrójnik?
Tina!
O, spędzanie czasu z kumplami. Zawsze jest dobra zabawa, gdy w pobliżu są kumple. No, fajnie.
Ah, Warba Taranga.
Wy się zmieścicie tu wszyscy? No to siadaj.
Uh-huh.
Okej, może... Nie, no tylko nie w ścianę.
Kima.
Uh.
Ingrow.
Co to za spina, Gavin? Gavin się przesiadł, nie mógł wytrzymać. <laughs> Coś tam się poprztykali.
Braza? Mm-hmm. <laughs> Yibs.
Halo, a ty nie miałeś przypadkiem zadrinkować? Okej, byłeś w kibelku. Tak, wiem, że jesteś kumplem, wszyscy to wiemy.
Thepit Mom. Zapade. Sloofa Warmba. <laughs> Stern Zerpa Nooch.
Filip, czemu nas prześladujesz?
Sloofa. Boy Yarba. Warbadoo.
Jeszcze się kłócisz. Tutaj jest Wiktor Fenk, okej.
Zerpakor.
Dobra, jak już powiedzmy, że oni już wypili jakieś driny wcześniej.
Dorna. Wex.
No i ja myślę, że ty możesz tutaj,
Oh! Ah. Scroble. <laughs> Ah.
Uh-huh.
że tak to ujmę, pod wpływem tych emocji i tych drineczków, to no, coś tam powiedzieć do niego.
Assume. Mankel Mifla, a Bekinoy Shun. Sugar Blue.
Floopy.
Miłego. Czemu się przytulacie, co?
Default.
Tylko wiecie, że wy niedługo idziecie do pracy, wszyscy? Chyba? No tak, za 3 godziny. Pójdźmy do pracy od razu z baru. Ja myślę, że to będzie coś wspaniałego. Okej, myślę, że to jest pora na... Tak, to jest pora na powrót do domu. Więc ciebie i ciebie wysyłam do domu. Oczywiście pewnie, że się mnie nie słuchaj, bo po co? Na chatę! Typie, czy ja was muszę... Muszę was wysłać do...
Uh-huh.
Ja tu chciałam spacer romantiko zapierdzielić. Czemu wy nie możecie... What the fuck, Vlad? Jeszcze takich rzeczy to nie widziałam. <laughs> Z talerzem popita. No ale kulturny przynajmniej, umyję po sobie. Dobra. Ty, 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 ty. Ostatnia szansa.
Lovo.
Jesteś nabzdręgolona. Dawaj. Coś, zachichraj się do niego. No ale nie weszło im nic z flirtowania, więc może ty jej w takim razie coś odpowiesz.
Ravobi Hapyam Hebony. Jongi, Freen Vero. Squaz Nelcher. Lanji Chila. Plinze Shark.
Żeby weszło wam chociaż troszeczkę taka niezręczna relacja.
Barope. Chop. A lot away. Naramu Krankus.
A niech to jeszcze nie.
Ulak. Storm of Flame.
Nie wiem, ucałuj jej dłonie.
Bippa some. Is she Roy?
Będę musiała was wysłać każdego oddzielnie. Znaczy, tfu. Wszystkich razem będę musiała ich wysłać.
Ibaquex.
Ooh.
Ja chcę już wracać do domu.
Naramu.
Dobra, zamawiamy taksę. A, ty w ogóle do roboty musisz iść.
Ah, Kissanoi Wanafesh.
Dobra, zamawiamy taksę. I na chatę. Okej, wróciliście, to tak. Szybka drzemka, bo już nie zdążycie raczej pójść normalnie spać. Byle jak, kto pierwszy, ten lepszy. I po prostu będę ich puszczać do roboty. Oho, Zoe przyszła wyczerpana, ale przynajmniej z awansem. Teraz jest zawodową ankieterką. No, okej. Dobra, Zoe, wysyłamy ciebie... Które to było? Dobra, tu jest twoje łóżko. Wysyłamy cię do spania. A, jeszcze Mitchell. W sumie nie poszedł do pracy.
Ale śpi u siebie, okej. Wstajesz, korzystasz i myślę, że jeżeli nie macie nic w lodówce, bo... Skąd ja mam pamiętać takie rzeczy? Ile wy tego macie? 2, to tam. Dawaj jakiś obiad. Ugotuj coś. Co ty umiesz? No dobra, no niech będzie ta fasolka. Tylko, moi drodzy, ja potrzebuję tutaj najważniejszej rzeczy w kuchni. W kuchni w Simsach. To. Bo inaczej... Jest. Ale czemu jest na... Jak to ma się trzymać? Halo. A nie. To jest ściana. Ja myślałam, że tu jest szyba. A jest... O to? To może być chyba w jakiejkolwiek części. Jest. Ja to tu stawiałam, czy nie? Dobra, nieważne. Ściany, ściany. Uuu. Ale bez... O, Gavin ma. Awans na niezależnego felietonistę. No i fajnie. Spoko. Czy tutaj się da, bo ja nie pamiętam tego nigdy. No następny... Jest, następny awans. Redaktor rubryki porad. No to robimy mu awans. Będzie redaktorem.
Oh.
Tobie... Teraz jesteś kontrolerem jakości i będziesz programistą. No, programistą mógłbyś być. Myślę, że drzemeczka jakaś byś się przydała, bo też jesteś... Aućk. Bo też jest... Bo też ci się ścieść. Bo też jest padnięty. Dawaj, Gavin. Siurnij sobie. I zjedz.
Oh.
Zoe, proszę nie jeść tak szybko. Proszę poczekać na Gavina. Może pogadacie jeszcze o czymś w międzyczasie. Że... Ej, Zoe, ale... Co ty robiłaś z nim? Czemu ty masz z Flatem coś nie tego? Co się wydarzyło? Poznaliście kogoś? Poznałeś Wiktora. Zoe, ty jesteś duszą towarzystwa, przyjaciółką świata. To ty powinnaś jak najwięcej ludzi poznawać. Przedstaw się 10 simom i ma 7 na 10 niby. Ale w kontaktach nikogo nie ma, więc ja nie wiem, jakim to cudem jest możliwe.
Nieważne. I w sumie na dziś... Matko, no serio. Dopiero przyszedł zeżreć, a on... Fu. Zoe, ja myślałam, że ty jesteś bardziej kulturalna. Co ty sączysz? Przepraszam bardzo. Jak to się nazywa? Halo. No! Rozumiem, że truciznę trucizną trzeba. Kacyk męczył i trzeba było dopić. <laughs> Ty to jesteś wariat.
Ah.
Ty, a weź z nim pogadaj może, co?
Oh, ah.
Jakkolwiek go poznaj, nie wiem, pogadaj, mieszkacie razem pod jednym dachem. Pogadasz trochę, potem coś do tej kariery.
Ah. Gorba.
Mobsy.
Aktualizacja statusu. Serwis, aktualizuj status, dobra. Miej 25 obserwujących, no to może się nabije 5?
Hakyoin Lumla? Kibaya!
Nie wiem, zobaczymy zaraz. A ty masz pisanie książek niezaczęte, ale ty jesteś zmęczony w ciul, więc ty możesz w sumie pójść spać.
Exenoin Zons? Wasusa!
Weź posprzątaj po sobie.
Buska.
Dobrze, pójdziesz spać. Ale to nie jest twoje łóżko. Ja wiem, że na nią możesz lecieć, ale nie. Ma 40, czyli będzie awans już powinien być, jeżeli to się zrobi. I wtedy będziesz kim? Twórczyni chwytliwych nagłówków. No to pewnie jakiś pudelson. Dobranoc. Jest i awans na głównego zmywacza naczyń. I co będzie następne? Żywieniowiec. Nie, no to kurczę. Gotowanko. Nie jesteś zmęczony, więc pójdziesz później spać. Idź tam tylko się umyj. Chowamy. I możesz coś ugotować innego. Mitchell, główny zmywacz naczyń, wkracza do akcji. Dawaj, pichtaj. Dokąd to? Tu jest aż ta? Okej.
Yuba.
Tak, to ja się na ciebie gapię. Co za wzrok w ogóle? Byś chciał mnie zabić. Za co? Uhu, rachunki zapomniałam, ale zaraz.
No dawaj, dawaj, dawaj. Nie jesteś głodny w sumie, ale możesz iść zapłacić. Bo zapomnę, odetną wam prąd i potem będziecie przez tydzień bez prądu, bo mnie tu nie będzie. Dobra, miałam go obudzić wcześniej, żeby się wyzabawował, bo to jest mu potrzebne, te granie w gry wideo. I może jakieś ćwiczenia za 5 godzin. Nie, no to zdążysz. Zdążysz, zdążysz, na pewno. Pewnie będziesz później głodny, więc sobie coś tam zeżresz. Weź resztki, nieważne co weźmiesz, będzie git. Zakolejkuję ci, mam nadzieję, że nie usuniesz mi wszystkiego. Ty też się już wyspałeś, więc druga łazienka jest jeszcze... A, trzecia. Nie, czekaj, to jest jakby jedna łazienka tylko? Ej. Gdzie tu jest sprawiedliwość? Oni mają wspólną, on ma swoją, a ta jest... Jakie głupie. Idź do niego. Wykupaj się u niego. A co? A ty, księżniczko, to już możesz wstawać, a nie tam.
Cliff, Cliff. Oh, his Chupiyumba, Chupiyumba.
Mhm, przyszłaś do niego.
Oh, <laughs> Yibs.
Nie możesz pogadać z nim niezręcznie, bo w sumie... Dobra, Co? Nie, nie, nie. Chciałam... Ej, czemu do wszystkiego trzeba... Co?
Woo!
Ja nie chcę mu prezentów wręczać.
<laughs> Bubble Yibao.
No to jak już siedzisz tutaj, to nie możesz z nią porozmawiać normalnie?
<laughs> Woo! It's a wazzle.
Nie, no weź normalnie z nią pogadaj.
Oh, Zorb Jacobaspa.
Udaj, że nic się nie stało na razie.
Woo! Tobin! Oh, Ishinoi Ispa, Ispa!
No halo, gadacie czy nie?
Oh, Glosh, Glosh, <laughs> Super Benin.
Ja tam Gavin na golasa w tle.
Sagu.
Nie, ty idziesz. Ja nie będę z domu tobą nic robić, bo mi się nie chce.
<laughs> Woo!
Ja idę dzisiaj z Mitchellem, będziemy się świetnie bawić. Mitchell, przygotuj się na tą wyprawę w miasto. Musisz zjeść pożywne śniadanie, ponieważ idziemy rozwijać twoje umiejętności, twoje żarciki. Mam nadzieję, że napisałeś jakieś fajne. Jakiś fajny stand-up. Tylko nie wiem, czy wszędzie są te mikrofony. Nie orientowałam się. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jak się nażresz, to idziemy. Może kogoś poznasz, towarzystwo ci wskoczy.
Oczywiście trzeci czas w czwórce to jest jeden wielki shit. Czas tylko mija, a oni nic nie robią. Dobra. Co prawda tutaj nie było mikrofonu, ale stwierdziłam, że może...
Uma Frog.
Co ty robisz?
Charkiwana.
Może zacząć od kawiarni?
Luchagribs. Bamik Napama.
Mniejsze tłumy.
Baldroga?
Może nikt go tam nie wyśmieje za bardzo, bo jeszcze nie ma takiej dużej umiejętności.
Tribna. Wibis Chimna.
No ale może kogoś pozna. O, Zoe przyniosła hajs.
Nahipsa. Larkin Pafuiza.
No to tam zadbaj o siebie, tak?
Rimbo.
Ah.
O! O, jej się podoba. Okej.
Oh.
Dobre żarciki, Mitchell. Dawaj, dawaj, dawaj.
Sivar Booney.
Oh, wow.
Flarb.
O nie, <laughs> akurat ten był słaby. Ej, ale jej się podoba. Może ją poznasz później po występie, co?
Oh.
Orbin Chimna.
Tylko najgorsze jest to, że ona jest już dorosła, a on jest młodym dorosłym.
Boy.
Więc nie wiem, czy to ma sens.
Tribna, Harpin, Flarbin, Flarbin,
Ah.
A ta laseczka też jest dorosła.
Theori, <laughs> Biba, Yapala Mervs, Tribna,
Piątka. No nie wiem, nie wiem.
Lerna.
Welcome Elp,
Oh.
No ale możesz przy okazji pożartować z simami później, jak ci się wbije. Chociaż nie wiem, czy ci się wbije dzisiaj ten trzeci poziom umiejętności.
Oh, Yekla!
Oh, Yips.
Z tą się zapoznasz, zabawne powitanie.
Wibis Chimna.
Bo podoba jej się twoje gadanko z nim.
Jake Quest.
O, jeszcze z panem Bocianem, bo nam brawo bił. Więc mu się pewnie podobało. No, nie laguj się.
Baz Cueva,
Uh-huh.
O.
<laughs> Nukem stay.
Git.
Oh. Benaya.
Swande Shwema.
Aż do ciebie wstała.
Huh?
Finarp Shells.
Pujing.
Burma Shawi.
Gavin.
<laughs> Pepsa,
He's Neba Whelm.
Dowcip, oczywiście, że tylko dowcip.
Pator.
Ty jesteś taki śmieszek, heheszek, ale możesz też ją poznać. No i z panem Bocianem, no z panem Bocianem trzeba się przywitać.
Noi, Noi, Fras Bobsel, Chixi, Hish Bipsa Lagoosh,
I z Kalebem już też, tak?
<laughs> Yonis.
Jeszcze
Sula.
Shixrim,
leniwa!
Oh.
No nie!
Baba,
Ah.
Tak jak on.
Krizo. Tokizo. Yabadaba Shibi.
Weź poznaj jej więcej cech. Nie mów, że już znalazłam ci partnerkę życiową.
Sepine.
Shish to Wib,
Dota Vepi.
Kinkuya.
Employ.
Jeszcze się tepnął, wziął.
The Bishi Voice Moikaform, huh?
Eager Dube.
Ah.
Oh.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Ah, <laughs> Yanabi.
Nie to...
Uh-huh. <laughs> Yibs.
Moishi.
Jedyne, co jest dobre w wampirach, to jest to, że oni mają tą moc, że mogą po prostu
Wayne. Vestos? Gibora. Deful.
Eva Dexo.
poznać wszystkie cechy.
Trip Balafoy, huh?
Czemu to są wszyscy dorośli? No nie ma młodych ludzi w tych miastach.
Ah.
Elfris Yambara.
Tevene.
Chociaż jeżeli ja mam, bo tutaj powinnam mieć.
Oshwin.
W rozgrywce niegranych simów się nie starzeją. Więc w sumie czemu nie? Mógłby mieć
Bikoya.
Brenatu.
dorosłą dziewczynę,
Yabano Buji. Would
Wow.
bo ona się nie będzie starzyć.
Ah, Yikla, Yikla.
Jak tam ci poszło? Że tu jest 5... A, z pięcioma, nie że 5 razy. Dobra, to zagadaj jeszcze tutaj do pani Katarzyny zabawne powitanie, do pani Hanny zabawne powitanko, do Marianka, no i powinno być już wtedy 5.
Uh-huh. Freenock. Wegrin?
No, osiągnęliśmy już jakiś cel w twoim życiu i myślę, że możemy wracać do domu, bo w sumie wszyscy już są w domu, więc może coś tam porobicie jeszcze razem.
Kenneth. Washupaza. Blefko.
Dobrze, muszę tylko sprawdzić, jak ten wieczór może przebiec. Jesteście w miarę ogarnięci wszyscy i wszystko macie? Ty tylko aktualizacja statusu. Ty już jesteś programistą, tak? Więc myślę, że na razie cię zostawię na tym programiście, bo ty nie chcesz być jakiś super bogaty i tak dalej. Będziesz po prostu programistą, nie ekspertem. Takim na niższym szczeblu. Ciebie jeszcze awansujemy, więc dawaj szybko aktualizuj. Ty masz ukończone, bo będziesz żywieniowcem, tak. I ty redaktor rubryki porad. Nie no, ciebie to awansujemy chyba jeszcze wyżej, bo to jest takie mech. Przepraszam bardzo, skąd ty masz taki kapelutek? Co tu się stało? Czy ci się wygenerował jakiś strój? Czy ty byłeś w takim w pracy? Nie no, nie ogarniam w ogóle. Weź się przebierz, bo wyglądasz dziwnie. Czy jako programista musisz nosić kapelusz do bluzy? Okej. No i tak, jak już widzieliście na samym początku, ja tutaj planuję spiknąć jednak tą Zoe z Jayem i... No... Wiem. Wiem, że on złamie jej serce, ale jednak tak się wydarzy. Tak się właśnie <laughs> teraz wydarza. Obejmij, obejmij, no. To dobrze, obejmij.
Ah, So.
No, także oni na razie tutaj będą
Bara.
świrować między sobą. Tak myślę. No młodzi są ludzie, no. Kurczę.
Bomzoid Dimpish.
Co im tam bronić będę? Z nią flirtować i robić rzeczy.
Su su.
Walić jej osobowość, nie? I przyjazną relację.
Besh.
Ty będziesz z nią co innego chciał mieć.
Oh.
No, czarno-biały film, romantiko, atmosfera.
Oh, Fumba vumba.
O nie, jesteście znudzeni, masakra.
Sneeb.
Oh.
I teraz wam nie będzie szło. Dobra, to Elonara.
Shrek, Shrek Nagorg.
Czyli jednak sobie przypomnieli, że po pijaku zaczęli kręcić ze sobą. Nie idź spać, jeszcze sobie potrenuj przed spaniem. Bo w sumie w ogóle nie trenowałeś przez całe 2 dni. O, i jeszcze trzeci poziom sprawności fizycznej. To tym walącym mnie w mordę, a tak naprawdę bez rękawic. Tak naprawdę gdzieś niżej. Gdzie ja dostaję? Zaraz po Spencer Kim Lewisa, gdzie jest troszkę nudnawo, no to u roommatesów na razie też nic się nie dzieje. Mam plan na później. Jak już te relacje się rozwiną, niektóre się zwiną, że tak to ujmę. No, ale na razie, no to tak musimy przebrnąć przez to, co jest. Mam nadzieję, że nie czujecie tego bólu mentalnego, który czuję ja, jak dostaję po mordzie od Jaya. Ale już nic. Jeżeli macie jakieś pomysły na tą rodzinkę, na ich relacje, na ich historię, to bardzo serdecznie proszę was o komentarze z pomysłami.